Witam Was, moje drogie barany, na kanale Kate Witch Tarot. E, przesłanie na kwiecień dla Was, moi drodzy. Czytanie wiecie o tym, że jest ogólne, więc zawsze o tym przypominam też, żebyście brali to pod uwagę, że nie wszystko musi z Wami rezonować, nie wszystko z Waszą sytuacją aktualną, więc to jest bardzo też istotne, no ale zawsze ascendent jest pomocny lub po prostu bierzcie to, co Wam jest najbliższe, co będzie Wam powiedzmy w Waszej sytuacji pomocne, jeśli tak będzie, to super. No i przechodzę do tego Waszego czytania i jakby chcę na samym początku powiedzieć o tym, żebyście Wy mi obiecali, <laughs> że nie będziecie się tutaj poddawać w tym miesiącu, nie będziecie się zadręczać, nie będziecie z góry e, zakładać, że to nie wyjdzie, że nie, mnie na to nie stać, że e, jakby mi się to nie należy, e, czy też zakładać z góry, że to nie wyjdzie, więc, e, bo tutaj mamy dwie karty, które o tym mówią. Pierwsza, która jest przeszkodami, a druga jest wynikiem, rezultatem tego miesiąca, przynajmniej według tej karty. Ja nie mówię, że to wszystkim Wam tak będzie się działo, ale gdybyście się czymś zadręczali, hamujcie się, blokujcie, um, przyjdzie taki moment, że na przykład poczujecie, że um, na, zaczynacie się nakręcać jakimiś niepozytywami, tutaj macie przestać to robić, ok? Bo um, tą, tą energię będziecie przyciągać i nie wierzyć w siebie, po prostu w powodzenie jakiejś sprawy, więc to jest bardzo ważne i naprawdę Was proszę o to, żebyście tego nie robili, bo e, to tak nie, nie pracuje, tak? Jak to się mówi. E, Nie działa. Teraz tak, główna energia na ten miesiąc dla Was jest bardzo fajna, przepiękną w ogóle macie tą energię, fajną ma, fajne macie karty. Poza tym właśnie takim zwątpieniem momentami, nie wiem czemu, bo nawet to dla Waszego znaku chyba nie jest aż takie mm, normalne, żeby tak aż się przejmować, więc jakby no, mam nadzieję, że to nie jest dla większości z Was przynajmniej. Główna energia to jest Wasza karta. Tu mamy Królową Buław, czyli kobieta, która się nie boi. Nie musi to być kobieta. Chodzi mi bardziej o to, że to jest Wasza energia, Waszego znaku, czyli ktoś, kto nie poddaje się, ktoś, kto naprawdę jest gotowy, powiedzmy, na miłość, kto jest gotowy na jakieś wyzwania, ktoś, kto jest już taką osobą, która jest zdolna do jakby zadziałania, tak, zawalczenia, ktoś, kto może jakby swojemu otoczeniu, w którym się znajduje, ogłosić coś, ale takiego, że to będzie taka myśl która jakby postawi was w takim świetle osoby wygranej, po prostu, bo tu jest ktoś bardzo odważny. Ta, ta karta mówi o tym, że tu jest dynamika, tu jest e, taka bardzo duża energia osoby, która się nie poddaje, e, ktoś, kto jest bardzo komunikatywny, więc to jest jakby też e, duży plus tutaj Królowej Buław, bo ona potrafi dogadać się ze swoim otoczeniem, czegokolwiek to nie dotyczy, ok? Czy to są wasi partnerzy, czy to są osoby, nie wiem, znajomi, czy to są osoby z pracy, czy to jest po prostu rodzina. Tutaj jest jakby ktoś wiodący, kto potrafi w taki jasny, konkretny sposób przedstawić swoje za, swoje przeciw, ale też jakby e, nie napinając tej atmosfery, żeby tutaj nie, nie wchodzić w konflikt. To jest bardziej ktoś, kto lekko to potrafi przedstawić, tak żeby ktoś to zrozumiał, pojął i, um, i albo się z tym zgodzi, albo nie. To nie chodzi bardzo tutaj o to, żeby um, jakby się stawiać w ty, w, tutaj w tej energii właśnie Królowej Buław, tylko bardziej tak podejść um, sensownie do, do jakichś spraw. Więc czymkolwiek tutaj jest ta karta dla waszego jakby osobistego, że tak powiem, otoczenia prywatnego, w którym wy się znajdujecie, to macie tutaj jakby być komunikatywną osobą i się nie poddawać, wierzyć w to, że mi się powiedzie, że wszystko mi sprzyja, że dam radę, tak? Nawet w takich momentach, kiedy nie do końca w to wierzycie, macie w to uwierzyć, bo to jest bardzo ważne w tej karcie, żeby być odważną osobą, która kroczy do, do przodu, tak? Teraz e, ta karta przeszkód na ten miesiąc kwiecień dla Was to jest piątka kielichów, czyli tutaj jest jakby troszeczkę emocjonalnie dołek, ale dlatego, że e, jakby małe potknięcia robią z, e, i możecie robić z tego wielkie halo, e, że Wam to się nie powiodło, że w ogóle się tego nie spodziewaliście, że jak to Wam, no to w ogóle jakaś, nie wiem, jakaś zgroza zupełnie, bo okej, jakieś duże rzeczy mogą się przydarzyć, ale aż takie malutkie jakieś to, to w ogóle jest nie do pomyślenia, bo wy jakby już jesteście zbyt pewni siebie, czy też z góry zakładacie, że w ogóle takie, takie malutkie błędy są w waszym otoczeniu już nie w jakiś sposób um, przez was nieuznawane, tak? Więc nawet nie, nie bierzecie tego pod uwagę, że jeszcze na czymś takim mogłaby się omsknąć noga, ale może być tak, że po prostu w wyniku, nie wiem, osób z otoczenia, czy jakiejś sytuacji, po prostu nawet najsilniejsza osoba może się potknąć, więc to nie jest, wiecie, to nie jest jakiś, jak to się mówi, big deal, tak, że to jest coś takiego, że naprawdę musicie tutaj, nie wiem, sobie to wyrzucać w nieskończoność, po prostu iść dalej, spojrzeć na to, co jeszcze mam, co posiadam i co jeszcze można z tego zrobić, na co jeszcze można to przepracować. Także fajna karta, ale pod warunkiem, że macie nastawienie bardzo pozytywne i jakby małe rzeczy was nie potrafią pokonać, bo, bo Królowa Buław o tym mówi, nie pokona mnie tutaj jakaś bzdura, tak? Ja jestem e, zbyt już osobą e, przygotowaną, niejedno widziałem, widziałam, niejedno przeszedliśmy, nie przeszliśmy, więc e, jest bardzo dużo takiej energii, kiedy naprawdę jest duża wiara w po, um, powodzenie, tak? E, każdej jednej sytuacji, każdej jednej sprawy, partnerstwa, miłości, romansu, wszystko jedno, czego to dotyczy, praca, kariera, um, ale tu jest ktoś bardzo otwarty na to, co mi los przynosi, tak? I, ale już z takim naciskiem na to, że mi się to powiedzie, także jest fajna, naprawdę dobrą energię macie, waszą własną, zresztą jeszcze raz to podkreślam. Teraz do przeszłości przechodzi, przechodzą jakieś wiadomości o mm, dodatkowych pieniążkach jakichś, nie wiem, nie wiem co, co to mogłoby być, ale prawdopodobnie tutaj w kwietniu albo to, to jakby nie dojdzie do skutku, nie dostaniecie tego bonusa jakiegoś, bo tutaj jest jakiś bonus, tutaj nie ma jakichś, wiecie, takich pieniędzy niesamowitych, które byście mieli zapracować, czy nie wiem, ja myślę, że mo- mogłoby być tak, że liczycie na coś, że po prostu jakby to nie są cały czas duże pieniądze, ale moglibyście liczyć na jakiś taki bonusik, który możecie sobie i albo już nawet wręcz przeznaczyliście, że na to sobie to przeznaczycie, ale może być duża szansa na to, że to nie dojdzie do skutku z jakiegoś powodu lub będzie mniej tych pieniędzy niż myślicie, że będą no, na tyle, żeby wam wystarczyło na to, co sobie tam już obmyśliliście. Też jakiś prezent tutaj się pokazuje w tej, w tej karcie, czyli nie wiem, zaręczyny, oświadczyny, e, propozycja jakaś, no jakiś taki, wiecie, taki e, no jakaś oferta, jakiś prezent, coś na co nie liczyliście, nie liczyliście albo liczyliście i nie dojdzie do skutku, albo będzie mniejszy niż mieliście na to nadzieję. Teraz to, co w głowie tego waszego czytania na ten kwiecień i to są wasze myśli. Bardzo dobra karta, bardzo fajna karta i to jest otwartość emocjonalna, uczuciowa, um, przyjmowania tego, co los nam przynosi. Tutaj jest obfitość, tutaj jest dążenie do tego, żeby wykorzystać każdą szansę, jaka się nadarzy, żebyśmy mogli um, skorzystać w jakiś sposób, cieszyć się tym życiem, um, coś, co przyniesie wam radość. Tu jest bardzo dużo fajnej takiej energii, takie podarunki znikąd, oferty znikąd, liczenie na taką, na takie pozytywne nastawienie na w ogóle um, wasze życie, waszą codzienność, więc tutaj jakby Ja myślę, że nawet się spodziewacie, że jednak to wszystko, co najlepsze, to jeszcze jest przed wami, więc tutaj nie ma nic złego w tej karcie. Cały czas się pokazują nam te właśnie nowe oferty, um, okazje do tego, um, wasze predyspozycje, ale to jest obfitość, to jest coś więcej niż, e, niż dużo, tu jest bardzo dużo, czyli taki, takie myślenie o tym, że ja chcę jeszcze więcej, taki apetyt na życie, e, w czymkolwiek to, e, to mogłoby Was akurat dotyczyć, no bo, no bo każdy indywidualnie tutaj na coś innego liczy, więc dobra energia i na co liczycie, to powinniście tutaj do tego dążyć, bo tu jest rozwój, tu jest naprawdę dużo pozytywnej energii emocjonalnej, takiej, która może być wręcz przerobiona w jakieś um, um, fakty, konkrety, także no, jesteście na dobrej drodze, że ludzie was w ogóle tutaj widzą w tej karcie, widzą was, że, że promieniujecie, że naprawdę macie dużą taką pozytywną energię, optymizm i tym zarażacie wręcz taką miłością, którą, e, która jest obok was i wy ją jakby roztaczacie. Tu jest przyjaźń bardzo silna, taka osoba, która, um, którą wszyscy się cieszą, kiedy, kiedy, kiedy jesteście w okolicy, w pobliżu, że, że tak jakby tutaj jest, nie, nie mówię, że gwiazda, tylko tak bardziej pod kątem takiej osoby przyjaznej, którą każdy odbiera bardzo pozytywnie, bardzo fajnie. Także jesteście tutaj w tej fajnej swojej energii um, i, i tak jakby tutaj dążycie, żeby to cały czas nie wygasało tutaj w tym miesiącu. Wykorzystywanie w ogóle szans tutaj mi się bardzo pokazuje i, i naprawdę szansa na uzyskanie czegoś, pod warunkiem, że nie, nie będziecie zakładali z góry, że to nie wyjdzie. Teraz to, co w podstawie w tym czytaniu na kwiecień, macie dwa miecze, więc tutaj jest taka energia bardzo spokojna. To jest karta, kiedy jest, jesteśmy zablokowani, kiedy nie możemy ruszyć z miejsca, kiedy jakby chcielibyśmy, a to, to takie wahanie, co nie? Chcemy, nie możemy, coś jeszcze nam przeszkadza, coś nam jeszcze utrudnia, ale tu jest spokój. To jest takie robienie czegoś nie bo ja muszę, tylko bo ja chcę, ok? Ja sobie pójdę po to, kiedy ja poczuję, że ja chcę iść, więc tutaj to jest dobrze, że tak nic was tutaj nie ciśnie, nic was nie, nie popycha na siłę, bo jesteście w jakiś sposób od kogoś uzależnieni, od jakiejś sytuacji, od tego, e, jaką decyzję podejmiecie, więc nie, tutaj jest takie czekanie, aż upewnię się, cokolwiek mi jest do tego potrzeba, żeby tutaj dalej iść i ruszać w jakąś stronę, czymkolwiek ona jest, ale spokój, właśnie takie um, Rozsądek tutaj jest bardzo pokazany, taki, wiecie, nie robi, nie robienia czegoś tylko dlatego, że ja, e, że dostaję dwie propozycje, że ja jestem tutaj w takim miejscu, że kurczę, nigdy się nie spodziewaliśmy, że nam ktoś to zaoferuje i ja muszę się teraz zdecydować. Nawet jak to dostaniecie, to tutaj macie ten czas swój, który jest Wam potrzebny na to, żeby um, podjąć decyzję, jakakolwiek ona będzie. Więc tutaj mamy tak, nie rób niczego zbyt szybko. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz na to, żeby później jakby e, czuć tą siłę, z którą podjęliście tą decyzję, czyli taka bardzo, bardzo pozytywna, fajna energia. Jakbyśmy nie patrzyli, w podstawie to, co będziecie budować, to takie właśnie wybory, takie jak, jak decyzje, to takie konkretne, nie takie pochopne, spontaniczne, czy takie w, w przypływie emocji, tylko tak właśnie bardzo rozsądne, przemyślane, konkretne, no, dobra karta. Teraz to, co na najbliższą przyszłość, no idą jakieś pieniądze tutaj do Was, idzie jakaś możliwość zarobku, e, możliwe, że oferta pracy, możliwe, że jakieś, nie wiem, nowe umowy, e, szansa na uzyskanie nowej pracy, coś po prostu. Tutaj macie szansę na to, że będziecie mogli sięgnąć po jakieś pieniądze. Nie wiem, czy sięgniecie, nie wiem, czy i ile ich będzie, ale, ale tu jest coś, co mm, jakby pokazuje, nie wiem, pomysł, ideę, możliwość, no, jakąś szansę, ofertę, sposobność, jakbyśmy na to nie patrzyli. Tu jest coś jakiegoś nowego, ale bardzo takiego materialnego, przyziemnego, konkretnego, stabilnego, coś, co potraficie później jakby rozwijać, pracować nad tym. Jest, tutaj jest dużo takiej fajnej energii rozwoju ogólnie. Bardzo dobra karta. W ogóle macie dwa asy, które już mówią, i to te, te dobre asy, które mówią o tym, że i emocjonalnie, i materialnie tutaj będziecie dobrze w tym miesiącu kwietniu sobie radzili, po prostu. Dużo takiej świeżości tutaj się, wiesz, wiecie, wkrada w, tą, w to wasze czytanie. Teraz karta waszej, waszych lęków, obaw. No i mamy kartę siedmiu monet. To jest fajna karta pod, pod warunkiem, że nie, jakby nie tracicie motywacji, w której, z którą rozpoczęliście jakiś, jakiś um, cykl w tym waszym życiu, czymkolwiek on jest. Tutaj są monety, to oczywiście chodzi o jakąś sta- stabilność, o pracę, o karierę, o jakiś projekt, który ma z czasem przynieść wam zarobek, ale to też jest miłość tutaj w tej karcie, czyli jakaś decyzja, która rozpoczęta była, nie wiem, dużo, dużo wcześniej, wy to kontynuujecie, wy dbacie, doglądacie i tak dalej, ale w tym momencie zaczynacie już troszeczkę powątpiewać z jakiegoś powodu, więc może być tak, że ten, Że przyjdą takie momenty, że będziecie się troszeczkę czymś zadręczać, nie widzieć sensu dalej kontynuowania tego, może tak być, ale jakby siódemka mówi o tym, że um, okej, nie da się nic tutaj więcej zrobić, ale to nie znaczy, że macie to porzucać. Za daleko już doszliście, żeby w tym momencie jakby tutaj się poddawać, czymkolwiek to jest, tak pamiętajcie, że, że tutaj wiele energii jest, um, ale takiej bardziej przyziemności, stabilności, jakichś konkretów. Teraz to, jak Was postrzega Wasze otoczenie, no i mamy dziewiątkę monet, więc tutaj jesteście naprawdę taką osobą, która jest pracowita bardzo, czyli ktoś pracuje, um, wie jak to robić, macie talent do tego, żeby no tu się dookoła Was cały czas jakby znale- znalazły okazję do, do, do zapracowania na jakieś ekstra pieniążki, czy materialnie, żebyście byli ustawieni, czy w ogóle tak jakby życiowo spełnieni w jakiś sposób. Dobra karta, tu się bardzo singiel mi pokazuje, zresztą nie tylko mi, bardzo często jest postrzegana ta karta jako szczęśliwy singiel, który jest samowystarczalny, niezależny, więc może prowadzić swój biznes, ale jeśli nie, to na pewno jest tutaj osoba, którą na wszystko stać, więc tak bardzo materialnie pod tym kątem oczywiście, ale tutaj jakby nie ma pogubienia się. Osoba, która um, cały czas dąży do tych dziesięciu monet, żeby ten sukces um, całościowo tutaj zgarnąć, a nie, um, a nie jakby rezygnować w tym momencie. Um, no i um, czyli tak jakby jesteście słowną osobą dla waszego otoczenia. Taka osoba, która jeśli chce czegoś, to to uzyska, jeśli coś obiecuje, to, to dotrzyma tego słowa. Ktoś taki bardzo zrównoważony tutaj w tej karcie się pokazuje, więc możecie być tak właśnie odbierani i jako osoba bardzo ciężko pracująca, ale też taka, która materialnie jest dobrze dosyć ustawiona. Teraz dwie karty rezultatu. No i mamy pierwszą kartę to, co Wam pomoże, a druga to, co Wam wyniknie. No i teraz tak, Król Kielichów jest taką osobą, która jest bardzo wrażliwa, bardzo uczuciowa, taki no, no, mężczyzna w tej karcie się pokazuje, ale może być ogólnie sama energia osoby gotowej na to, żeby założyć rodzinę, żeby się zakochać, że to już jest ten moment, że ja już nie szukam dalej, że ja już znalazłem, że ja już tego chcę. To jest ktoś zdecydowany, mentalnie bardzo stabilna osoba, ale Król Kielichów ma taką fajną też energię, kiedy on jakby potrafi się odnaleźć w sytuacji osób, które nie najlepiej przędą z jakimiś emocjonalnymi tematami, czyli on się potrafi wczuć, potrafi tutaj pomagać, wspierać tą osobę, ale równocześnie nie angażuje się emocjonalnie, czyli do pewnego momentu on tutaj jakby działa, ale jakby nie daje z siebie stu procent dla swojego bezpieczeństwa, dlatego, żeby zatrzymać tą taką czystość tych, emo- tych emocji, więc jakby no, przyjaciel, ale, ale wie, kiedy też zatrzymać się i pozwolić tej osobie jakby um, też przepracować niektóre rzeczy, nauczyć się pracować z tym wszystkim, nie tylko wspierać, więc um, to, co Wam pomoże, nie angażowanie się tymi emocjami w stu procentach w jakieś inne sprawy, które właściwie dla Was nie muszą mieć znaczenia, a nawet jak mają, no to żeby tak, wiecie, tutaj no, zostawić troszeczkę ten balans taki, żeby tutaj nie przekraczać granicy jakiejś. Teraz to, co Wam wyniknie, to jest dziewiątka mieczy, no i mamy tutaj bardzo mentalnie osobę, która, nie wiem, wpada wręcz w jakąś depresję, nie może spać po nocach. Osoba, która przeżywa straszną każdą jedną rzecz. Wszystko jedno, czy to jest coś, co już zrobione było, czy coś oczekujecie jakiejś wiadomości, czy dotyczy jakichś w ogóle myśli związanych z, nie wiem, sytuacją, z osobą, z otoczeniem, ze środowiskiem. Ale przy tej karcie wrażliwego mężczyzny, czyli ogólnie wrażliwej osoby, no te emocje mogą Was przerastać, więc uważajcie na to, żeby coś Was nie przerosło, że Wy już naprawdę tutaj nie wierzycie w coś, czy będziecie nie wierzyć w coś, bo to jest, tak jak powiedziałam, obiecajcie mi, że tego nie robicie, bo dziewiątka mieczy często mówi o tym właśnie, że to wszystko wygląda zupełnie inaczej niż wy zakładacie, że taki, takim jest. Czyli wy tutaj jakby możecie zakładać, że nie, nie warto, na pewno to była zła decyzja, na pewno to się źle skończy i tak dalej. Ok, tutaj jest takie napędzanie siebie negatywne, także tutaj uciekajcie od tej energii, bo dziewiątka mieczy jednak jest taką mentalnie słabą kartą, ale tylko dlatego, że to siedzi w was, że wy jakby nie... Wiecie co, to takie przesilenie jest tutaj w tej karcie. To nawet nie to, że jacy wy jesteście, tylko to jest takie przesilenie, że może tak was dopaść w jeden dzień jakaś, nie wiem, taka energia, że e, po prostu wszystko zaczyna lecieć tylko w dół i wy spadacie. I jakby nie potraficie tu się zablokować w tym momencie, żebyście za, za nisko nie spadli, więc tutaj jest jakby zbyt mało wiary w to, że, um, że coś było dobre, że, że to się dobrze skończy, więc tak no tutaj trzeba uważać. I teraz karta dodatkowa na ten miesiąc. Słuchajcie i patrzcie, pod spodem macie kolejnego asa, więc super energia i macie gwiazdę, więc no fajnie, ekstra karty. E, balans. E, ta karta dwóch monet mówi o tym, że dajemy radę finansową, robimy dobre decyzje, cały czas jest wszystko ok. E, stabilnie, stagnacyjnie wręcz tak staramy się tutaj przykładać, naprawdę dawać z siebie wszystko, żeby to naprawdę miało no, dobre zakończenie. Ale to jest też karta takiej osoby, która nie, za, nie zawsze potrafi podjąć dobrą decyzję, nie zawsze myśli, że podejmuje dobrą decyzję. Ktoś, kto nie potrafi zrezygnować, ktoś, kto uparcie cały czas, nie wiem, robi dziesięć zajęć, bo, bo boi się jedną nawet zostawić, bo wydaje się tej osobie, że skoro do tej pory dawaliśmy radę, to teraz też damy. A być może czasami coś tracicie, bo wy tutaj jesteście tak zaangażowani w to wszystko, że nie dostrzegacie nic poza tym, co jeszcze jest i być może jest łatwiejsze do uzyskania, być może jest jakaś szansa koło was, czy pokaże się jakaś szansa, którą będziecie mogli wykorzystać, ale te obowiązki, ta codzienność, brak odpoczynku, nadmiar obowiązków może wam nie pozwolić zauważyć czegoś, co będzie właśnie tą gwiazdą, czyli spełnieniem, czyli jakieś ruszenie do przodu z jakimś tematem. Więc zwrac-, zwracajcie uwagę, żebyście czegoś nie przegapiali przez te mentalne jakieś stresy tutaj w tym miesiącu kwietniu. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.